No i witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Pojechałam na giełdę florystyczną tylko po kartony, żeby zapakować czaple, które zamawiacie. Bardzo Wam dziękuję serdecznie, że doceniacie moje rękodzieło, że Wam się podoba i, i kupujecie. Więc pojechałam tylko po kartony, bo wiecie, tam florystyczne przyjechają, przyle, przylatują, przypływają i w ogóle z całego świata, więc te kartony są ogromne i jest możliwość zapakowania tych moich dużych czapli. <laughs> Szybko mówię, żeby czasu nie marnować, bo się napaliłam tymi, słuchajcie, pięknościami. E, to są piękne kwiaty, które oczywiście kar- z kartonami przywiozłam. Nie mogłam się opanować, no jak zobaczyłam to, to mówię, nie no, mój ganek jest taki szary, bury i ponury, nie no, muszę zrobić coś pięknego. E, przełamię koszami trochę ten już taki nowoczesny sznyt chcę przełamać trochę taką sielską, wiejską e, moją siedliskową twórczością tutaj i dorzucę... Mm, Ej, dziewczyny, ej, Dianka, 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 nie wolno! Dziewczyny, rozrobiłem. Więc y, słuchajcie, ja po prostu tutaj chcę obsadzić donicę w koszach. Jest tak zimno na dworzu, wiecie o co chodzi, przymrozki, ale już w tym tygodniu ma być coraz lepiej. E, to są byliny, więc się przymrozków nie boją. Spokojnie mogę, możecie kupować. To jest rozchodnik, y, dąbrówka i żurawka. One po prostu same w sobie kolorystycznie i liśćmi, i kwiatami są tak przepiękne, że nie mogłam się powstrzymać, nie mogłam. Więc kupiłam i pokazuję Wam, jakie super zaaranżuję i jak od razu nabierze pięknego wyglądu mój ganek. Więc biorę się do dzieła. Oglądacie? Oglądajcie. Więc oczywiście do kosza wsypuję trochę ziemi. Można drenaż. Ja w drenażu tutaj nie daję. One nie są takie głębokie, a ja y, pod gankiem sama osobiście je podlewam, bo tam pod gankiem stoją pod daszkiem, więc nie ma potrzeby. Więc y, wsypuję ziemię. Oczywiście rozsypuję. <laughs> Jak to ja. Fajnie. Ja zawsze inwestuję, słuchajcie, w... Zawsze inwestuję w byliny, bo te byliny, słuchajcie, spokojnie można później do ogrodu wysadzać. Ja właśnie wysadzam do ogrodu, uwielbiam je wysadzać. Później mam rośliny w ogrodzie wieloletnie. I takie kwiaty wtedy są bezproblemowe, tak? Rosną, kiedy yy, czas na nie, wychodzą, kiedy czas na nie, mrozu się nie boją. Dobra. Mam tu dwa kosze, jeszcze jeden i drugi, tak? Fajnie będą wyglądać ze sobą.
Dobra. I teraz najfajniejsze zestawy kolorystyczne. Co tu włożę? Bo zaraz zobaczycie. Na pewno takiego. Super. Te rozchodniki są super. Dziewczyny, no co wy robicie? Chyba się za mało wybiegały. Tak zimno. Rozluźniam trochę. Mhm. Dobra, super są. Do tego damy ciemną żurawkę. Okej. Dobra. Pierwsza moja donica gotowa. Mhm. I teraz drugą. Uwielbiam te żurawki, są przepiękne. Te rozchodniki mam już chyba w kilku gatunkach. Dobra, jeszcze tutaj więcej miejsca dla tego dużego pana. On jeszcze urośnie, także nie stresujcie się, że nie. Urośnie duży. Mhm. Jakkolwiek zostawicie ze sobą te rośliny, świetnie wyglądają. Po prostu świetnie. Wszystko pięknie rozrośnie się i będzie super. Także yy, jeszcze idziemy na tara, na ganek i obsadzam resztę. Tak, tak, podziałamy jeszcze na ganku. Tyle roślin, trzeba coś z nimi zrobić.
Jeszcze mi zostało kilka kwiatów. Nie zostawię tego tak, zrobię jeszcze dwa kosze podłużne.
No i skończyłam. Zaraz pokażę zbliżenie. Tamte krzewy, które mi trochę przymarzły, one żyją. Muszę je tylko jeszcze e, wkopać i podlać. Tutaj też wszystko podleję, ale najpierw Wam pokażę zbliżenie, jak to fajnie wyszło. Troszkę niektóre już takie podwiędłe są, bo przez dwa trzy dni je trzymałam, bo nie miałam <laughs> czasu ich ogarnąć tego tematu. Ale już y, zaraz podlewam i będzie pięknie. E, zobaczcie, trzema kwiatami zrobiłam cały ganek. No nie pchaj się, dziewczyno, musisz być zawsze na pierwszym planie. Takie masz parcie. <laughs> No ja nie wiem, kto tu jest gwiazdą, ja nie wiem. Więc dziękuję bardzo za wspieranie, za polubianie i za subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnej realizacji. Pa!